Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together.
Witajcie, z tej strony OmegaWario. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić historię, jak Gideon znalazł drugi dziennik. Pomysł dał SerVeDex, zapraszam na jego kanał i dzięki za propozycję. Jeśli macie propozycje, to piszcie. Więc to nie będzie teoria, to już jest w 100% wyjaśnione, ponieważ właśnie to nie był Alex Hirsch, ale jeden z właśnie pracowników Disneya zdradził właśnie, jak to się zdarzyło, że Gideon znalazł drugi dziennik. Więc było to tak, Gideon był normalnym, przeciętnym, spokojnym chłopakiem, który był zawsze wesoły i miał humor. Ale to się oczywiście zmieniło. Otóż pewnego dnia w lesie, nie wiemy jak dokładnie to było, znalazł tajemniczy dziennik, dziennik drugi. I wtedy się zmienił. Wtedy życie Gideona w ogóle stało się inne. Jak widać w odcinkach oczywiście, zmienił się jego charakter, zaczął obrażać. Nie będę wam tłumaczył, ponieważ już każdy wie, jaki jest Gideon. I to w sumie tyle, co mogę o tym powiedzieć. Jest to w sumie najprostszy temat, jaki chyba był na moim kanale, naprawdę. Dlatego chciałbym, żebyście mi dawali jakieś takie większe pomysły, coś takiego naprawdę ciekawego, bo to akurat było wyjaśnione. O, właśnie słyszałem o tym, że miał być w jakimś odcinku pokazane, jak Gideon, flashback, jak Gideon właśnie znalazł dziennik drugi, ale Alex Hirsch zdecydował, że jednak to nie jest jakieś interesujące. Według mnie jest to interesujące i został nam właśnie jeden odcinek i może w nim się dowiemy. O, i jeszcze Alex Hirsch potwierdził, że w Weirdmageddonie części trzeciej będzie Gideon, ponieważ dał tweeta i też posta na Facebooku, że nagrał ostatni odcinek z Omarem Van Turlopem, czy jak on się nazywa, tak. Miałem w ogóle coś innego dzisiaj nagrać, ale nagrałem oczywiście o Gideonie, bo to był naprawdę według mnie dobry temat, ale jak już mówiłem, dość krótki. W następnym odcinku będzie coś bardzo ciekawego, co każdy chyba zauważył, ale zapomniał, że w ogóle to było. Nie mówię, że każdy zapomniał, ale możliwe, że o tym zapomnieliście. Więc dziękuję wam za oglądanie. To była historia o tym, jak Gideon znalazł dziennik drugi i mam nadzieję, że może będziemy znali to w większych szczegółach. Dziękuję wam za oglądanie i jeszcze chciałbym polecić kanał Najgorszego. Link w opisie. Dziękuję wam za oglądanie. Na razie.